Dzień dobry, witam serdecznie. Jest ze mną dzisiaj Nuki,
Siema, siema.
Biudux i Smuki.
Kołem?
I słuchajcie, dzisiaj zostałem strażakiem.
Witam.
Pierwsze wejście do budynku.
I jeszcze nie zostałeś.
O, na rejestracji jestem, bezpłatnie. <laughs>
Ale
Bezpłatny okres próbny.
Jakieś strajki, co? Pracy.
Dopiero zostaniesz. Strajki polegają na tym, że jak będziesz łamał przepisy ruchu drogowego y na przykład na przykład jak przejedziesz, y, przez, y, światło czerwone, to dostaniesz, y, pół strajka.
A tu mam coś z, z tego? Z nim...
Jak będziesz kradł samochód, to dostaniesz gwiazdkę wanted levelu i będziesz poszukiwany. Chodźcie tutaj do szatni.
Dobra, o, wyposażenie jakieś.
E,
Ej, Rok.
Equipment.
Rok, Rok, jak chcesz na światłach przejechać, to na, cie- na kogutach jeździ.
Na początku
Wiem, domyślam się.
Dobra.
Ej, dobra.
E, pod t-shirtem masz, y, taki kask. Klikasz w oxygen mask i equip.
Ja już se wszystko ogarnąłem, zobacz, ja już...
Dobra. Tutaj w gear klikacie.
Słuchaj, ty myślisz, że ja w gry nie grałem. <laughs> Dobra, tu wszystko już jest chyba.
Dobra, Rok.
O, czekaj, tu jeszcze.
Je jeszcze jeszcze, e, ten węż.
Ja biorę wszystko. O, słupki, elegancko.
Ja przygotuję nam wóz.
Ej, tu są jeszcze jakieś drony?
Są, ale trzeba mieć Game Passa. Dobra, panowie.
Dobra, ja idę zobaczyć, jakie są pojazdy, bo jestem ciekaw.
Ja przy
Co pan tutaj dobrego ma?
Tutaj
A tu trzeba odblokować jeszcze.
Tak, za poziom. Możemy się przeje możemy się przejechać moją G-klasą, jest bardzo szybka.
O panie. Nie, jedziemy na akcję od razu, co ty?
Jadę tym, chodź. Je jedź ze mną, Rok.
Ja chcę tę strażą z drabiną pojechać.
Już zabrałem to, chodź.
Dobra.
Jedziemy.
<laughs> Czekajcie, bo tu jakiś czat y, się otworzył jakoś. Nie wiem, jak go zamknąć.
Chwila. To ja pojadę, y
Ktoś ma pomysł, jak to zrobić?
Dawajcie każdy osobnymi jedziemy samochodami.
To Dobra.
Nie wiem.
To ja pojadę Unimogiem.
Nie, ja jadę z kimś. Z kim jadę? Ze smokiem, tak?
Ze mną, chodź.
To jedziemy, dawaj na akcję. Ijo, ijo.
A jest jakaś? Jak się włącza?
A jak się włącza koguty? O Boże, jak głośno.
Pod to.
Ej, co ty robisz?
<laughs> Dobra, jakbyście mogli, to weźcie to wyłączcie. Chociaż nie wszyscy na raz, bo to nic nie słychać będzie na
O, chyba
O,
nagraniu.
strajk, strajka dostałem, ale scam.
strajka, strajk.
Ta gra jest taka głośna, że nie dość, że musiałem przyciszyć tutaj na maksa praktycznie. Gdzie to jest?
Dostałeś strajka, bo musisz na syrenach, e, wjeżdżać.
Nie, nie.
To jeszcze w Windowsie musiałem przyciszyć.
Ej, patrz, Rok.
Widzę, jedziesz.
Jadę.
A jedziemy na jakiś wypadek?
Za... Nie wiem, na jakiś pożar chyba.
Na pożar jedziemy.
O!
Ale nie wiem, czy on jeszcze żyje.
Kill Kill issue karetki.
O, żyje.
A ja pamiętam.
O panie, jak się pali!
Rok, bo
No to co?
Y,
z chaty wyjść, bo się pali.
Ej, czekaj, weź niech oni podjadą, ja zrobię nam tego zdjęcie ładne. Ią, ią. Dobra.
Oj, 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 oj. Ja tam
Dobra, jak mam wziąć jakiś sprzęt?
Dobra, więc tak.
e, pod jedynką.
Bierzesz bierzesz to, podchodzisz do hydrantu.
O, plecak. Dobra, ja już tu chyba mam. Papier mam ze sobą? Co to jest?
Jak to? Co ty? Ja nic nie biorę. Co ja mam brać?
Dobra, ja już zaczynam gasić. Dobra.
Panowie!
I pa
Zamykamy drogę.
Jak ty coś możesz go?
i pamiętajcie, gasimy porządnie, aż dostaniemy komunikat, że dostaliśmy pięćdziesiąt euro.
No to co to jest? Ej, no papier mam. Jakby się komuś zachciało, wiecie, w trakcie.
Jaki papier? Daj mi.
Co to jest? Co ja mam w ręce?
A to do
E,
To
pojazdów.
A, wyjechałem.
jest gaśnica.
A to co to jest?
nie, to jest, to jest, to jest do tego, że bierzesz ludzi, na przykład w środku, którzy się palą i wyciągasz ich po
Znaczy, wo-
Ja mówiłem drabinę wziąć.
prostu.
A czemu masz takie rzeczy, ja nie mam?
To po co?
Bo to trzeba było wziąć na tym. W remizie.
To ja zaraz jestem.
Rok, weź to pod jedynką masz takie urządzenie, jak my mamy i podłączasz się pod hydrant.
Jakie?
Jak się sygnały włącza w tej grze?
Pod jaką jedynką?
No, tutaj, tutaj masz wolny hydrant.
No i do węża idź, do węża, do węża.
Rok, Rok, ślepy, tutaj jest wolny hydrant.
Tu, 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 tu. Tu.
O, użyj. O panie, ej, no teraz to jest akcja.
I, i pod E, i gaz.
A nie.
A potem proponuję zostać e, medykiem
Najpierw pobawmy się strażakami, a nie. To już, już medykiem wszystkim.
Dobra, Rok. Jak to się sygnały włącza, powiedzcie mi lepiej.
pod H, jak Holender.
To.
Wy mi lepiej powiedzcie, jak czat wyłączyć.
O panie.
Bo nie może mi zniknąć nijak.
Tak?
Niby jest przycisk odpowiedzialny za to, ale klikam i nic się nie dzieje.
Jeżeli... Tu akurat nie można włączyć czatu, bo jest taka funkcja transmit i będziesz widział polecenia.
No, ale nie, ja mam ten jakby ten czat jakoś odpalony, ja nie wiem.
No bo on jest, co
A. Chyba
A co tu się
nie?
se...
stało?
Se klikłem, nie?
Gracz, gracz,
Znalazłem po wsparcie?
To ja.
Ale ty, ja, ja z tego teraz trybu nie mogę wyjść w żaden sposób.
służba.
Co jest?
Nie, po prostu nie klikajcie w to. To służy do tego, że jak dostaniemy y, zadanie, to i będzie y, a fire find. To klikamy w navigate i jedziemy mm, dróżką nawigacyjną. Jakby nawigacja nas pokieruje do pożaru.
Okej.
I to też służy, i też trzeba kliknąć opcję transmit, żeby to działało.
Który to karetko? Ej, patrzcie, wypadek, wypadek! Jezu święty, co tu się wydarzyło?
Tragedia.
Wywalony w ten wypadek.
Ej, zginął! Medyk zginął! <laughs> Jak mam go podnieść?
Amator.
A to nie jest śmieszne, Rok, dzwoń po karetkę.
No jak?
Chwila.
Znalazłem po wsparcie.
A tam! Po co podnosić? Popatrz na niego na chwilę.
Jak mam go podnieść? Kto mi to powie?
Gdzie wy jesteście?
No tutaj.
Gdzie? Ślepy jest.
Koło straży.
Dobra, jadę tam do was. A, koło straży jesteś.
No tutaj w
Chwila.
Wy,
sensie tam, gdzie przyjechaliśmy, nie?
A.
wy to gaście, wy to gaście, a nie.
On tu padł. Panie, wstawaj! No, o dobrze, dobrze go, dawaj go wodą.
Poczekaj, wodą go poleję. <laughs>
No nie wiem co, chyba nic nie zrobimy. Dobra, idziemy gasić. Trudno. <laughs> Na straty spisany. Ale się rozwalił nieźle. A są tutaj zwykłe jakieś wypadki, czy nie?
Eee,
Jeszcze
No, właśnie jeden
to.
są
<unintelligible>
I rok gasisz, dopóki kasy nie dostaniesz, ani expa.
Tam coś dostałem już kilka razy, o.
No to tak, no to F K.
Dobra, ja, ja już zadzwoniłem na y, ten.
E, Rok, jak gasisz, to weź daj lekko na dół.
Ja tylko kliknąłem zadzwoń po wsparcie. Jeszcze raz.
Czemu?
Jak gasisz, to daj na dół, żeby po dole. Nie, nie na szybko, ani u góry, tylko na dole trochę.
Ja gdzie... Gdzie wy jesteście z tymi... A, bo wy tu jesteście.
Bo lepiej to gasi.
Tam, gdzie byliśmy, na tunelu.
Dobra, dobra.
Panowie.
A to na mapie masz chyba jakoś oznaczone.
Tak.
Nie, ja tu idę.
Nie spamcie request backup, bo to jest, że wymaga urlopu. Wiecie, o co chodzi.
Nie urlopu, pa.
Mhm.
Pomocy. Backup to jest... O, Rok, potrzebujesz backupu?
Ty, no coś mam tu... Czekaj, bo ja mam tu jakoś nadal za głośno.
Pomocy czy tam?
Te dźwięki, mam wrażenie.
Nie wiem.
O, ale tu jest kamera.
Nie wiem, czy to coś... O, może będzie trochę lepiej. Dobra, ja biorę gaśnicę chyba zaraz.
Na poli-, na policję powa-, e, polecam bardzo uważać, bo tu są bardzo toksyczni policjanci. Raz zosta-, raz zostałem zakuty za to, uwaga, że pędziłem sobie Volkswagenem, e, potem, po mapie, normalnie.
No tam.
Za normalną jazdę.
Ty, no ktoś tu przyjechał. Medyk.
Bo, bo ja zadzwoniłem.
Ej, no zabrałeś mi hydrant, nie mogę się podłączyć. <laughs>
Dobra, dawajcie do tunelu idziemy. Bo w tunelu jeszcze się pali.
No nie ma nic w tunelu, co ty?
Nie? Zgaszony?
Nie ma. Nie widać.
Ale nie ukończyliśmy jeszcze, bo by pisało.
Kurde, jak się wolno biega w tej grze.
Jadę zobaczyć. Może na dachu coś zostało.
No, na dachu się pali.
Dobra, jestem.
Jest, na dachu.
O panie!
Na dach.
Prawie... <laughs> Się troszkę rozwaliłem, ale jakieś punkty dostałem chyba karne.
Na dach dawajcie. Dawajcie wszyscy na dach.
Dobrze, jadę, jadę.
Ty, bo się tu dach pali.
Jak się kogut odpala?
Ha, ale nie włączaj.
Tak.
Ijo, ijo. Ej, bo on tu nie może podjechać. Chociaż, ty no, słabo podjeżdża pod górkę. Nie da rady, nie wyjedzie.
Czemu wy tak macie mało H P? Bo ja też mam mało H P.
Bo wy się bawicie jak nienormalni. Smoki ma dużo H P.
W ogień nie wolno wchodzić.
Jaki ogień.
<laughs>
O,
Chłopie, ja
Gra-,
dostałem.
skaczę z dachu.
gratulacje. piętnaście minut i dwadzieścia cztery sekundy nam to zajęło.
Jakie piętnaście minut?
Byłoby szybciej.
Dobra.
Nie.
Rok, dawaj moją ciężarówkę.
Nie. Siadać.
Dawaj.
Ej, ja biorę Unigo. Ej, daj mi
Ej,
Jedziemy.
pojeździć Unimogiem, daj mi pojeździć.
ej, ej.
Nie, jedziemy.
Chłopie.
No daj pojeździć.
<laughs> Nie, wsiadajcie.
Rok, oddawaj moją ciężarówkę.
Do widzenia.
Ty, ale ej, mo, bo możecie zwolni, d- zostać zwolnieni z pracy przecież za kradzież.
Nieprawda. Nie,
Prawda.
Oddawaj.
nie było żadnej kradzieży.
Ukradł. Jest.
<laughs> Nie.
O halo, Rok.
Rok już jesteś zwolniony.
No chodźcie, chodźcie.
Oddawaj mi ciężarówkę, złodzieju.
No to wsiadajcie.
A to moja już jest, przejmuję ją.
To jest moja. Ja ją zaraz.
Nie, moja. A ja przejmuję.
Smoki.
Dobra, Smoki, wsiadaj do mnie.
Tam, gdzie dwóch się kłóci, tam
Bunt.
Czekaj, bo...
trzeci korzysta.
Bunt.
Siemano.
Bunt!
Siadaj, Smoki.
O nie, przejechał mnie!
Dobra.
<laughs>
Ratunku, policja!
Siadaj.
Złodziej mnie!
Dobra, a gdzie teraz jedziemy?
Dobra, dzięki, Smoki.
Siadaj.
Yy, trzeba czekać na nowe ten, nie?
To jakąś misję można wziąć kolejną? Jak to wygląda?
No trzeba czekać.
Rok, ale ty zostałeś zwolniony. Za kradzież.
Jak to?
Popatrz na swój strój.
No no.
No.
Nie.
Amator.
I co mam teraz zrobić? <laughs>
Kurde, chciałem zabrać.
Dobra, chodź. Jesteś poszukiwany.
Jedziemy jeszcze raz, dawaj. Na remizę.
Musisz go...
Zwolnili mnie z roboty.
No. Bo kradłeś.
No, taki, taki jesteś.
Nie wolno kraść.
Pierwszy dzień i Rok już jest zwolniony.
A ja...
No, pierwsze piętnaście minut.
Zobaczymy, ile mam euro. Ja już mam cztery tysiące euro.
A za te pieniądze co mogę odblokować z wyjątkiem pojazdów i tam stroi?
No możesz auta kupywać, możemy zostać gangsterami.
Nie no, na razie mówię o strażakach tylko.
Zostajemy gangsterami.
Nic. Nie, Smoki, nie bawmy się w gangsterów.
Czekaj, jak mam tu wyjść? O.
Bawimy się.
Dobra. A, czekaj, muszę iść się zatrudnić jeszcze raz. <laughs> Ciekawe, czy mnie zechcą.
Musisz poczekać dwie minuty, bo jesteś poszukiwany.
No co ty gadasz?
No tak.
No.
Okradłeś mnie. Nie wolno.
W telefonie zobacz sobie.
Nie, no już jestem strażakiem, co wy gadacie?
A, no to git, no to minęło.
Chodź, Rok. Gdzie ty jesteś?
Czekaj, czekaj, już, już wychodzę.
Oj, oj.
Dawaj do mnie, jestem na końcu, czekaj, biegnę do ciebie.
Gdzie ty? Ty, ty moje jesteś?
Stój. Tu.
Jedziemy na akcję, szybko, szybko! Ijo, ijo.
Moja G-klasa zasuwa.
A weźmy tą straż z drabiną, nie macie?
Nie, bo to się odblokować.
E, jedenaście tysięcy expa wymaga.
O jacie. Ej, ale to chyba z... Chociaż nie, dobra.
Rok, rok, jak...
Czekaj, bo już jedziemy na pożar.
Rok.
Co?
Jak dasz mi pogrindować, to obiecuję, że dzisiaj ją jeszcze będę miał.
<laughs>
I poczekaj na sztorm, to zobaczysz, haha. Będzie minimum pięć questów do gaszenia. To bank, to drzewa będą
Oj.
Panie, bo ja tu zaraz nie dojadę.
się palić, zobaczysz.
Na akcję.
Dojedziesz, dojedziesz.
Ej, panowie, ale ja buty weszłem.
Oho.
O, patrz, ej, napad z po prawej. Weź, stój, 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 napad jest.
Ej, smoki, smoki.
Cofnij tam się.
Jedziemy, jedziemy.
Nie, ja idę.
Nigdzie nie
Ej,
Napad tam jest.
idzie.
smoki.
Idę napad zobaczyć, obstawiać.
A chodź, się dom pali.
Jeszcze trzeba...
Dobra, tam z domem.
Dynamitów używali.
Ja idę na napad.
Nie grzeb.
Zamknę im wyjazd.
Rok, bądź miły.
Pyk, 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 pyk. No chodź, chodź. Poczekaj, będziesz mnie zaraz zabierał, dawaj.
Rok, a ty byś też tak się bawił w prawdziwym świecie, jakbyś był strażakiem?
<laughs> Nie.
No oczywiście, że tak.
Poczekaj.
Bawi, chodź.
No.
Ej, chodź stację wieźmy.
Ej, czekaj, czekaj. A mogę im, mogę im zwinąć tego?
Walnie?
Auto?
Nie, chodź.
Gdzie wy jesteście?
No.
Napad tu zrobili.
Ja pierdzielę.
W sensie nie my, tylko ktoś. Dobra, jedziemy. Oni już pojechali.
No chodź.
Dwa auta zostawili i trzecim uciekli.
Ja G-klasę miał.
Myślałem, że jakaś policja przyjedzie albo coś, a tutaj nic z tego.
Rok ty.
Policja była, ale pojechała przed chwilą.
Jaki
Dobra.
A jedziemy z nimi?
pożar? To ty! H P mu zabrałeś.
On jeździć nie potrafi.
<laughs> To cywil.
Ja po...
Ale beta jedzie.
Ej, ale to źle pojechałeś chyba.
No jedź tym. Dobrze jadę, patrz.
Dobrze?
Do banku musicie pojechać, a nie trąbić i wcale. Ustawcie się obok mojej G-klasy i wbijajcie do banku.
Co to jest? Dawaj, dawaj, szybko, szybko. Ty, H P prawie nie masz.
Wiem.
Ty zaraz mi tutaj zginiesz. Dobra, czemu nie mogę wziąć tego?
Nie zginę. Eee,
Bo musisz
Mm.
bo byś no.
y, te, tą, tą końcówkę, co ja mam. Pod jedynką masz.
Lądownicę se weź.
Ok.
Dobra.
Jedynkę kliknij.
Dobra.
Ja już wyciągnąłem trzy osoby.
Dobra, wbijamy, wbijamy, szybko, szybko. Z pierwszej kamery.
To mi ukradł, bo... Jest.
Lecimy tutaj, tutaj.
Jestem...
Zakładnik jest, znaczy ten, cywil.
Jesteś zakładnikiem.
Zakładnij.
Cywil, jak mam go uratować?
Za...
Musisz wziąć te kombinerki, co, co wziąłeś, co nie?
Pod piątką, pod piątką masz.
Dobra. Biorę go, biorę go, ratuję. Ty, <laughs> ja go tu duszę chyba, a nie ratuję.
Ja będę na... Rok, ty zawsze byłeś miły.
No ale ty widziałeś, jak ja go trzymałem tym?
Ale go nie dusisz, spokojnie. Rok, ty zawsze byłeś miły.
Dobra, poczekaj.
Rok zawsze ludzi dusi.
Lecę do środka.
On ukrywa to.
Idę sprawdzić kolejne pomieszczenia.
To... Ja...
Biedo, Biedo.
Ja słabo się... Co? Co?
W środek, w środku zgasiłeś, czy nie?
Ej, piwnica jest, piwnica jest.
No jo.
Ukradli pieniądze.
Ja tam przyczółki zgasiłam, co nie? Tam myślę, trzeba...
Panie.
Ja nie mogę wbić do środka, bo...
Ej, ja tu mi się jakiś tlen kończy, butli chyba nie wziąłem.
Nie. No.
Nie, masz. Chyba.
Nie mam.
No to zginiesz.
Bo ja musiałem jeszcze raz, wiesz, do pracy się zatrudnić.
No to nie wziąłeś butli, to zginiesz, Rok, sorry.
No.
Język faktów.
Nie, nie zginę. Dobra, jestem na górze. Tutaj jest strefa z biurami.
Rok jest pierwszy. Ty, bo okno.
My będziemy ci gasić tutaj.
Idę rok do ciebie, pomogę ci w środku.
Okno tutaj się wybijają.
Ktoś tu biega na górze, jakiś cywil.
No to łap go.
Kolejny jest, kolejny jest, ratuję człowieka. Szybko, szybko. Idziemy.
Rok, a wiesz, że za to ci płacą dwadzieścia pięć euro? Tylko.
Dobrze tam. Człowiek ważny.
To nieopłacalne.
Nie płacę.
Ty przeliczasz na pieniądze.
Zostawmy go.
Człowieka trzeba ratować. O, ale ktoś podjechał jakim autem.
Wywalone. Za... Nie opłaca się za dwadzieścia pięć euro.
pięćdziesiąt euro. Dobra,
Ty, bo tam...
Ty, o.
jakaś, jakaś lożka by...
I co, koniec? Koniec akcji?
Nie.
Nie, musi być końcowy ekran.
A nie.
Wy pewnie nie dogasiliście do końca.
Ja, ty, <laughs> nie wejdziemy, ani nie wyjdziemy. Co to za alarm?
E, napadli na bank.
Gdzie?
Nie, ja klikłem, bo się pali.
No ale to wyłącz alarm, jesteśmy na miejscu.
No to patrz. Już się
Ty, no nie ma dla mnie
Wy,
zbawiłem.
wody.
wy tutaj gdzieś omijaki zrobiliście, no właśnie.
Może piwnica się pali.
Nie piwnica, piętro się pali.
Nie. Góra.
Bo wy omijaki zrobiliście.
Znaczy, Biedoks, ty byłeś na górze, nie ja.
Ja byłem na...
Ale mają maki.
Ty, no
Chcesz
Ja byłem na...
normalnie farming simulator, zobacz smoki.
zabrać jednego? Ej, gdzie?
Mogę coś, coś tutaj powybierać.
To weź sobie dwa.
No zobacz, chodź, chodź, chodź.
Idę,
Widok
Panowie musi...
ale ja mam takie problemy.
sklepu.
Panowie, musimy znaleźć omijaki, co nie?
Omijaki, omijaki.
To weź mi kup do Isfara.
Policja przyjechała.
Ale co ma to do tego, skoro my omijaki musimy znaleźć?
Hmm.
A tam, walone w omijaki.
To nie skończymy gaszenia, proste.
Nie no, musimy to
No nie
Bo wy...
ukończyć.
skończymy.
No bo wy nie gasiliście do końca i teraz pewnie gdzieś to jest schowane.
Dobra, to dawaj wszędzie po trochę i zaraz się ugasi, nie?
Ty da się jakoś tu wyleczyć w tej gierce?
No po tego, po medyka trzeba zadzwonić pewnie.
Jak się dzwoni po medyka? Dobra, tu klikam.
No, Nuki, szuk Nuki szukają omijaków po roku.
Nie wiem.
No patrzę, patrzę.
O tam, Kenny,
Dobra, dawajcie wodę, dawajcie wodę. Lecimy, lecimy.
odetniemy cię od pitnej wody, zobaczysz.
Może ten, może serio piwnica.
A czemu Roka odetnie?
Ty, helikopter przyleciał.
No to idealnie, może mnie uleczy.
Hmm, nie no, nie ma tu.
Tom, musicie łazić przy ścianach tak mocno i szukać takich małych płomyków i je gasić. Wy zrobiliście omijaki.
Rok byłeś w piwnicy, czy nie?
Byłem w piwnicy, ale tam nie ma ognia.
Myśl...
Ej, bo on chyba okradł bank.
Ej, bo jest jeszcze piętro wyżej. <gasps> Ej, tu jest safe. Nic nie ma w środku.
Ej, bo chłop do mnie strzela.
No, co ty?
Spokojnie, on cię nie zabije. Oni z policją się zabiją. My się źle czujemy, smoki.
Ty, ej, tu jeszcze człowiek jest.
Co?
Człowieka trzeba uratować.
No.
Nie.
To może to dlatego nie skończyła się misja.
Tak.
Nie. To trzeba gasić. Ludzie mogą zostać.
Ty, ale hydrant tutaj jest na piętrze, nieźle, nie?
No.
Serio?
Chciałbyś mieć tak.
Dobra, idziemy, idziemy.
No jest hydrant.
Pajak.
Siema.
Rok nie po ścianach.
Czekaj, tutaj, tutaj. Co on tu z bronią chyba ktoś wbiegł?
Nieposionym.
<laughs> Ty, ludzie wycho- my ich wyciągamy, a tamci wchodzą.
<laughs> No. Dobra.
I znowu będzie pożar, panowie.
Dobra, dobra.
Bo bomby wybuchną.
Na spokojnie, we czwórkę damy radę.
Ty, oni tu helikopterem przylecieli.
Idę do tego zielonego kółeczka.
<laughs> O. No i
O!
No i
widziałeś? I ten, co szukał ognia i nie znalazł.
No bo wy omijaki porobiliście, a ja nie wiem gdzie są.
dobra.
Dobra, dobra.
Rok jedziesz ze mną?
No jadę, na pakę. Tylko nie mogę.
Dobra.
E, a ja?
Nie, do środka dawaj.
Środka, no muszę.
Chodźcie do mojego, do mojej G-klasy.
No to dobra.
Nie, no co ty.
Rok jedzie ze mną.
Ale ja chcę się uleczyć. Jak tu się leczy?
Do medyka trzeba pojechać.
No. Medyka trzeba znaleźć. O.
A, bo jest... Nie trzeba się leczyć jednak.
Dobra, jedziemy na kolejną akcję?
Rok. Ten tataś.
O, ale krzyczą kogoś.
Oj, oj, oj.
Ej, dobra, jaka ta mapa jest w sumie fajna. Tu jest sporo, jakieś sklepy, fabryka. O, apteka jest. Może tam. Albo do szpitala.
Tak. Na przykład też łódź kontenerowa też się może gasić.
Ej, a jest tego emergency.
Rok.
Zobacz, jedźmy tam.
W banku.
Rok.
Słucham.
To są już przestarzałe. Słuchaj, tam jeszcze się może kontenerowiec palić, plac budowy.
A, okej. Kto tak trąbi?
Gdzie ty jesteś, Rok?
No jadę, z kim ja jadę?
No ale gdzie jedziesz?
Nie wiem, kto to trąbi.
No przecież jedziemy na ten, do straży, czy gdzie?
Aj, tam trąbisz. No ale trąbisz.
Do straży?
Jak? Pod F.
Wyłącz sygnały. O, i teraz to git, teraz możemy jechać. Tak, to ja inaczej bym ogłuchł.
Nikt do mnie nie wsiadł.
Gdzie wy, gdzie wy jesteście?
Je jedziemy na ten, chyba na...
Ja jadę do bazy.
No do straży.
O, chcą nas napaść z tyłu, zobacz.
Nie, spokojnie. Nic wam się nie stanie.
Ro Roka pobiją w końcu.
Zobaczymy, G-klasą podjeżdżają.
My do straży jedziemy, Rok.
Nikt nie chce do mojej G-klasy luksusowej wsiąść.
Nie mam fajne auto.
Jest, jest szybka.
Fajnie, fajnie nim się jeździ.
Słuchaj, jakbyś miał straż drabiną, to bym jechał.
No tak to się nie opłaca.
Sprawdza. Ty, ją mam, mam, mam straż drabinę.
No, to jedziemy. Mogę jechać?
Ale to ja kieruję.
No czemu ty? Daj mi pojechać.
Ja idę na drabinę.
A, ja muszę tego wziąć jeszcze butlę z tlenem.
Dobra, kto pierwszy, ten lepszy.
Ej, bo moja postać w ogóle nie chce chodzić, jakoś tak
Jakie to pierwszy najlepszy?
Nuki, oddawaj.
sztywno.
Nie.
Nuki,
Ty
To chyba tu było.
oddawaj.
prowadzisz.
Nuki, złodzieju wredny.
Nie?
Nie.
Nie, tak, tutaj.
Złodziej.
No idź.
Pomocy złodziej, Nuki. Oddawaj mi to. Nuki.
No jak tu się wysiada?
Spacja.
O.
Uda się wejść na górę?
No.
Patrzcie. Tutaj.
Dobra, ej, dawaj smok jeszcze wsiadaj do nas i pojedziemy.
No biegnę, biegnę, jadę, jadę.
A to nie jest trzyosobowy przypadkiem?
No tak jest, to, to rok nie jedziesz.
Nie.
<laughs>
Rok.
Prosta piłka.
O, mamy akcję.
Ej, ty, wezwanie jest. No, ty.
I gdzie to jest?
No, no
Tutaj chyba.
Ej, daj mi, daj mi tu wsiąść, daj mi tu wsiąść.
ty. E, biedoks.
Jedziemy?
Dzięki.
Prowadzisz.
No, <laughs> chodźmy, jedźmy.
Nuki jedzie osobno.
Dawaj.
Nie mogę odpalić. A, bo smoki musi...
Bo ten drabiną się bawi. <laughs>
Smoki, smoki musi wyjść. Smoki musi wyjść. To dobra, to postoimy.
Ja jadę.
Tak.
Kto jedzie ze mną?
Ja jadę z tobą, bo oni się bawią. Chodź, pojadę z tobą. Jedźmy, jedźmy.
Smoki, co?
Jadę, już jadę. Już
Co wy z tą
Smok.
jadę, już jadę.
drabiną zrobiliście?
Już jadę.
<laughs>
Smoki mi on zniszczył.
Nie ma za co.
A tu z nami siedzisz? Nie.
Właśnie chcę z wami siedzieć.
A my już pojechaliśmy tym pick-upem. O nie, chyba jakiegoś laga załapałeś.
Gdzie wam, zarywa mnie.
Co?
Jo. Jo, jo, jo.
Już się widać, się tak teleportuje trochę.
Poczekaj. Pa-, panowie, poczekajcie na sztorm. Wtedy drabina będzie użyteczna.
Nie laguje rok? Dobrze jest?
Na razie jedziemy. Ej, tam jakiś ba...
Nie będę sygnału.
Nie, co tam jest? Basen czy to bieżnia?
Kontener.
Ty, ale... Ty, jak...
Kontenerowy słuchajcie. Nie.
To co ostatnio się pali.
Budowa.
Budowa.
Ała, u.
Gdzie drabina?
Budowa tak. Smoki on zniszczył, musiałem naprawić.
Jezus, policję!
Ej, bo coś wybuchło.
<laughs> Co ty zrobiłeś? Policjanta zabiłeś. Zmiotło go z planszy.
Smoki seryjny morderca.
Nie, nie smoki.
Ja nic nie zrobiłem, to Nuki.
Nuki. Co zrobił? O Jezu. <laughs> Nie mogę.
Szybciej będę, szybciej będę.
O, o Jezu. Co zrobił?
Nuki, jak chcesz kogoś e, zaciukać, co nie? Odebrać mu, odebrać mu, to
A to da się jakoś otworzyć? O, da się nosić.
Ej, Rok, proszę nie wycinaj tego.
Nie, nie da się. Czekaj. O, pa, jaki niosę kawał drewna. Du, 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 du. Dawaj, ci załaduję na pakę.
Ej, Rok.
Ej, kto tu chodzi?
drabina.
Jakiś N P C normalnie.
Ty, co jest? Czemu ja tego nie mogę? No.
Pa, ładuję ci. <laughs> Dobra, poleciała pod to.
Wy, wy naprawdę jesteście specjalni. Przepraszam, że ja tak mówię, ale ja bym to szybciej od was.
Nikt nie jest specjalny, nie się.
Specjalna ekipa.
Dokładnie.
Do specjalnych zadań.
Specjalny to jest policjant w Mercedesie, który nie potrafi ustąpić pierwszeństwa, jeszcze szczeka.
<laughs>
Chciał mnie jeszcze strzelać.
To ten, który wybuchł, o tym mówisz?
Nie. Tam jakiś yy, mikrocypek w Mercedesie.
Ej, mi to w ogóle nie schodzi teraz. Leję to wodę i, i nic.
Ty, bo mi woda nie leci z hydrantu. Ej, bo ja nie mogę gasić.
Ja wam wytłumaczę, jak się gasi. Ale to wy do środka.
Ja nie mogę gasić.
Działa ci smoki, czy nie?
Ty, patrz, pa, drabina przyjechała.
O, gaszenie? Działa.
Ty, drabina przyjechała.
No przyjechała.
Niepotrzebna.
Wsiadamy, wsiadamy.
Janusze będą, Janusze będą korzystać.
Dawaj, wsiadaj. Ja będę wchodził.
Nie mogę, he.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę.
No zablokowane.
Daj mi z drabiny, czekaj, ja się...
Dawaj, dawaj! Lecimy! Siedzę w koszu.
A wejść nie mogę.
Ty, ja gasić nie mogę. He.
No to coś nie działa, coś się zbugowało.
Ale ja nic nie mogę zrobić, ja nie mogę wejść do niej tylko.
No.
A czyja to jest drabina?
Biedoksa.
Nie wiem. Ktoś przyjechał.
To biedoks.
No to biedoks, dawaj. Dawaj do góry.
A to ja mam tym operować.
No jak to twoja drabina? Bo nikt nie może wsiąść do tego.
No bo to smoki zablokował.
A może kierowca musi być w środku jakiś?
Nie, smoki zablokował, bo nie ma wejścia. Znaczy nie smoki, tylko biedok, sorry.
Nie.
Co ja zablokowałem?
Smoki.
Ja nic nie blokowałem.
W telefonie, tak?
No biedok, biedok
Tam.
Nie.
zablokował.
Biedok, kliknij C.
Dobra, gaś ta nie się bawi ta kurwa drabiną.
E, daj mi no! Dzięki.
Dobra, bierz smoki.
Do góry, do góry! Do góry!
Czekaj, ogarniam sterowanie.
O, git, git, git. A, wypadłem!
Chwila, poczekajcie na Biedoksa.
Chodź tu.
Biedoks chce się też pobawić.
A, biedok.
Chodź.
<laughs> Dobra, je jestem.
Do kosza.
Smoki nie bl...
Smoki daj, daj mi.
Do góry, do góry! Pull up, pull up!
Do góry chcesz?
Ring.
No, bo się zaraz spalimy.
Do góry, do góry.
O, git, git.
Do góry, do góry, dziecięca wiara.
Niżej. O.
Już starczy, starczy, bo zaraz wypadnie.
Dobra, tak, do góry, to do góry.
<laughs> Wypadł. Żyjesz tam?
Dziękuję. Żyję. Kości se tylko połamałem.
Dobra, wchodzę na dach. Wchodzę na dach.
Kości se tylko połamałem, co na?
Ej, patrz, Rok, wyrzutnia. Skaczesz?
O!
<laughs> Już skoczyłem.
Ty, pomóż. Spokojnie, spokojnie.
Dawaj, gaszę cię.
Ej, będę teraz pokazać ci, jak się zrzucić?
Nie, no weź, proszę.
Ole wysoko.
To patrz, uwaga.
Weź używaj tego sposobu.
<laughs> Jak to leci? Ej, woda nie dolatuje.
Czekaj, bo ja go zrzucić próbuję. O, leci?
O, spadł. <laughs>
Ej, bo się wywalił.
Co?
O!
Sprawdźmy go. O nie!
I jeszcze go.
Moi drodzy. Umarł.
Ty, dzwoń po karetkę.
Smoki serii.
Myślę, że w tym miejscu zakończymy nasze zmagania strażackie.
Smoki serii.
Jakiś cywil przyszedł pooglądać, co tu się dzieje. <laughs>
Ja wam daję.
Także był dzisiaj z nami Smoki,
Dobra, nie ma.
Byłem ja.
Nuki oraz Biedoks, który jest, ale nie ma go z nami.
Elo.
Kimnąłem. No bo smoki mnie rzucił.
Jest.
<laughs> Także jak wam się podobało, łapka w górę i do kolejnego.